Dzień dobry, drodzy widzowie. Dzień dobry, Ewa.
Dzień dobry.
Jesteśmy w restauracji. W tej restauracji podają jedzenie w formie bufetu. Jest to dosyć popularna rzecz tutaj w Istambule. Ewa zamówiła cukinię zapiekaną z serkiem. O ile się nie mylę, to jest jogurcik obok.
Tak.
Oraz ryż z rodzynkami i migdałami.
Tak wygląda. Ale coś jeszcze ma, tylko nie wiem. W ogóle pyszny, bo smakuje, jakby był też w, tutaj tak wybitnie w bulionie.
O proszę.
Jest trochę słodki, słony. No dobry bardzo. Mm. Tłusty.
Tłusty?
Mhm.
Mhm.
No i tak.
Dobra cukinia.
Mhm. I z tym jogurcikiem z boku jako sos. No. Mm. Jedyne co to ona nie jest wydrążona, więc ma bardzo mało mięsa w środku, ale i tak sama w sobie jest pyszna.
A bo ona z mięsem jest jeszcze, tak?
Tak, tak.
Mhm.
Mięso z pomidorami. Z serem.
Ja zamówiłem jagnięcą nóżkę z ryżem i takim makaronem ryżowym oraz bliżej niezidentyfikowaną zieleninę z jogurtem. Zaraz wam jeszcze pokażemy dokładnie, jak to wygląda, bo wygląda to smakowicie i cena też nie jest jakaś powalająca, bo pięćset dwadzieścia lir za całość to nie jest chyba najgorzej. Okej, więc zobaczmy, jak mięsko. O, mięsko, jak widzicie, po prostu odpada od kości. Nie trzeba go nawet kroić, ono się po prostu rozsypuje. Zróbmy tutaj z warzywkami taką piękną, piękną porcyjkę.
Bo to chyba jest makaron, nie, nie ryż.
No właśnie, pan powiedział ryż, ale wydaje mi się, że to jest ryżowy makaron po prostu. Mm. Tak jędrnego mięsa. Tak jędrnego mięsa dawno nie jadłem. No tak, zdecydowanie jest to makaron. Jest to dosyć delikatnie przyprawione. Bardzo mocno pomidorowe. Ale smaczne, nie potrzebuje jakoś dużo przyprawienia. Mięso jest naprawdę... Mięso to jest hit.
Nie trzeba go gryźć, ono się rozpada. Zobaczmy, co to jest, bo tego jestem bardzo ciekaw. Wygląda trochę jak roszponka w jogurcie.
No, tak wygląda.
Hmm. Nie jest roszponka. Właściwie, prawdę mówiąc, jakbym miał strzelać, powiedziałbym, że przypomina bardziej koniczynę lub coś takiego bardzo liściastego. Ma bardzo mocny smak. Taki, taki liściasty, nie wiem jak to nazwać. Kojarzy mi się momentalnie po prostu z ta, taką jakby grubą sałatą od babci z, z ogródka.
Grubą sałatą?
Nie. Jak babcia hodowała sałatę, to ona nie była taka cieniutka jak te sklepowe, tylko była taka sałata, że miała takie grubsze liście. Ciężko mi to opisać. Natomiast jest bardzo smaczne, smakuje trochę jak sałata ze śmietaną. Odrobinkę inaczej, z takim lokalnym twistem, tak to nazwijmy. Poszukam w internecie, co to może być. Postaram się wam dać znać. Natomiast jest bardzo smaczne. Chcesz spróbować?
Tak, zaraz spróbuję. Spróbuj sobie ryżu jeszcze na szybko tego ode mnie.
Mm. Bardzo smaczne.
No, a i to jest słodki od tych rodzynek i migdałów, ale ma taki właśnie słony, bulionowy posmak.
On nie jest przesadnie słodki.
Nie jest.
Odrobinę słodkości faktycznie tam jest. No ale po Azji to ryż to jest baza żywieniowa. Ekstra, słuchajcie. I tego bufetu nie ma co się bać. Panowie też pomogą wybrać. Więc super. Zaraz wam dokładnie pokażemy, jak to wszystko wygląda. Na razie zajadamy.
Evet efendim, bir krem çikolata, öbürü de e, keşkül, vanilya puding. Keşkülü tavsiye ederim.
Co będziemy wcinać?
Idziemy na słodycza.
Na słodycza?
Na słodycza i kawicza.
Nie możemy rozmawiać o tureckiej kuchni, jeżeli nie wspomnimy o słodyczach. Słodyczach, z których Turcja wręcz słynie, gdyż nazywają się tureckie delicje. E, natomiast my testujemy tutaj pewne ich wariacje. Są to takie słodycze rolady z orzechami, z owocami. I powoli jest tak, z orzechami włoskimi, z migdałem, z granatem, baklawa z pistacjami i baklawa, uwaga, z imbirem. Dodatkowo Ewa do swojej kawy dostała małą turecką delicję. No i standardowo popijamy to gorzkimi napojami, kawą i herbatą.
Ewa zamówiła coś takiego i to, co widzicie, to nie jest zmrożona substancja, to jest tylko woda do popicia tureckiej kawy, do której e, dodatkowo Ewa dostała odrobinę tureckich delicji, czyli bardzo słodkich żelków, bardzo słodkich przekąsek, bardzo słodkich cukierków właściwie.
Setnej kawy. Strasznie słodki, wykręcający zęby.
Więc, więc polecamy zażywanie ich do gorzkich napojów, takich jak kawa czy herbata. Zresztą za Ewą widzicie też piękne pokłady wspaniałych słodkości. Jest to straszliwie słodkie, więc trzeba uważać na poziom cukru. I co, może zaczniemy od tej tutaj uroczej baklawki. Już pachnie cukrem. Mm. Ciasto nasączone syropem cukrowym, posypane pistacjami i zawinięte w rulon.
Głośniej.
Zdecydowanie odradzam jedzenie tego na co dzień. Już można po prostu paść i się zakleić. Natomiast będąc raz na jakiś czas w Turcji, można sobie pozwolić na taką dawkę cukru. Mm. I aby ten cukier, ta słodycz nie zdominowała całego smaku i dała się przetrawić, popijamy to gorzką, gorącą herbatą. Pyszna.
Ale widać, jaki lepiący aż od tego cukru jest.
Mhm. Zobaczcie, jak to się wręcz przykleja do talerzyka. Ta powinna być z imbirem, więc jestem najbardziej ciekaw, dlatego też zaraz na początku się chciałem za nią zabrać. Oczywiście są też orzechy, jest też mnóstwo cukru, ale zobaczymy, czy ten imbir zobaczymy, czy ten imbir da radę to zbalansować. Hmm. Jest on wyczuwalny, ale nadal dominującym smakiem jest tutaj słodycz.
Całe szczęście, że herbata jest niesłodzona. Wszystkich też nie będziemy chyba nagrywać, natomiast zdecydowanie chcę pokazać jeszcze to.
To też jest galaretka, nie?
O, to jest dokładnie, to jest dokładnie ta ciągnąca się.
Uwaga na plomby.
Tak, ja będę musiał uważać, żeby nie stracić tutaj jakiejś plomby. W środku, jak widzicie, jest to po prostu gęsta, klejąca się owocowo-cukrowa masa. Ciężko aż odlepić widelca od tego. Natomiast to, co jest szczególne w niej, to to, że jest to o smaku granatu, z którego też ten rejon świata słynie, więc zdecydowanie chciałem też granatowej spróbować. Mm. To jest absolutnie przepyszne. Nie jest słodkie. Jest kwaśne. To jest szok, to nie jest słodkie. Jest kwaśne, jest owocowe. Ma konsystencję trochę takiego żelka. To jest jeden z najlepszych słodyczy, jakie jadłem w życiu. Nie żartuję. Spodziewałem się czegoś zupełnie innego. Wow. Musicie tego kiedyś spróbować. Ewa, musisz tego spróbować. Ewa odkryła, skąd ta kwasowość.
Ewa jeszcze nie spróbowała, ale od razu widać, że tutaj ta skórka, taka skorupka, która jest zrobiona, to jest czerwona porzeczka. No i zobaczmy. Ale pachnie słodko. Okej,
Ale jest kwasowa od tej porzeczki.
Okej, plomba na miejscu, to był orzech.
Ewa chyba nie podziela mojego optymizmu.
Mm-mm. Ale ta pistacja w środku fajnie to trochę przełamuje. Rzeczywiście suszona porzeczka na zewnątrz daje taką lekką kwasowość, ale poza tym to jest taka landrynka aż. A ja nie przepadam za słodkim, więc umówmy się, przyszliśmy to głównie, żeby spróbować, no bo należy. Ja jednak team turecka kawusia, a nie tureckie słodycze.
A swoją y, landrynę do kawy próbowałaś. Może zmieni twoje podejście.
Wygląda tak samo jak to twoje, tylko jest obsypane jeszcze kokosem. I bardzo kokosem pachnie. Jest szansa, że to będzie mi smakować. Mmm, ta nie jest słodka. I ta nie jest taka... Nie wiem, jak to jest.
Eksplozja słodyczy.
Trochę te wiórki kokosowe ją zbalansowały, ale nie, jednak potem jest bardzo słodka. Ale nie jest tak klejąca się jak ta, którą miałeś ty. Uff. Dla mnie to już jest ilość cukru. Jak ludziom oczy latają od kwaśnego, to mi od tego słodkiego zaczyna drgać powieka, bo jest...
Mamy też tutaj słodycze, które nie mają w sobie tego galaretkowego nadzienia, tylko bardziej kremowe, orzechowe. Są równie pyszne. Ja powiem wam, że w przeciwieństwie do Ewy uważam ten cukier za idealne dopełnienie tej herbatki. Natomiast jest to jednorazowa zabawa, bo na pewno częściej niż moje odwiedziny w Turcji nie dałbym rady wcinać takich słodkich rzeczy.
Ugh.
Ale jest to naprawdę smaczne.
Wszystkie cukrowe łasuchy zapraszamy do Turcji.
Mhm. Zwłaszcza jeżeli tu jesteście, jeżeli odwiedzacie Turcję, musicie spróbować. W mojej opinii tego typu rzeczy są dużo lepsze niż te obsypane cukrem pudrem, które zazwyczaj przywozicie z wakacji.